Narasta fala samobójstw, a w przypadku dzieci należy mówić nie o fali, tylko o lawinie. Posłuchajcie, w 2012 roku było wśród dzieci 348 prób samobójczych w Polsce. W 2023 1994 próby. Powtórzę, 348, 10 lat później 1994. Prawie 6 razy więcej. W 2012 roku 35 udanych, w cudzysłowie oczywiście, samobójstw dzieci. W 2023 roku 136 dzieci w Polsce odebrało sobie życie. Powiedziało, że mają dość i wysiadają z tego świata.